Ależ makiaweliczną konstrukcję pan redaktor wymyślił. Mamy tutaj stać przed państwem i chwalić się przed milionami naszych obywateli o tym, jak jesteśmy wspaniali. Widzę, że część kandydatów z uśmiechem weszła w tą rolę, ale jeszcze na największy wybuch pewnie wewnętrznego egoizmu czekamy. Ja przez siedem lat prowadziłem politykę pamięci państwa polskiego jako dyrektor Muzeum drugiej Wojny i szef I P N-u. Mam relacje na całym świecie, nie chcę się nimi chwalić, ale powiem coś panu redaktorowi i naszym widzom, co jest bardzo ważne. Zawsze z tą piękną polsko, polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą L G B T z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu w wielu językach.
Panie